Cześć i czołem! Nadajemy. Zgadnijcie skąd, z rosołem. Jest godzina 11. Chciałem to zrobić inaczej, ale było ciemno, nie miałem jak nagrywać. Jestem w pewnej firmie, o której się niedługo dowiecie, u której jeżdżę na trampingu na Limited Company. Przyszło mi jeździć, nie wiem czy widzicie, na pewno widzicie po kierownicy już będziecie wiedzieli, co to za auto. Startuję jutro o godzinie 6, tak 5:30 rano, bo muszę na 7 być w Tamworth w bazie Maritime'a. Wszystkiego dowiecie się już jutro. Teraz tylko takie szybkie przywitanie. Może bardziej dobry wieczór. Przy środzie dobrze mówię, wtorek dzisiaj, nie środa, wtorek, 24 stycznia. Chciałem tak tylko już wam powiedzieć, że zacząłem, znalazłem pracę. Nie było łatwo, ale o tym wam wszystkim opowiem wam już, jak to było w następnym odcinku. Teraz jeszcze się czegoś napiję, umyję zęby, idę kimnąć się jeszcze parę godzinek i widzimy się rano. Strzałeczka.